Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku, w którym pokażę przerzutnik D. Tak wygląda tutaj przerzutnik D. Stwórzmy dla niego wyjście. Tutaj diodę świecącą się. Tutaj mamy, tak jak w poprzednich przypadkach, zanegowane wyjście, czyli zawsze stan przeciwny do tego na górze. Ok, tu mamy jedno wejście, no to stwórzmy. Podłączmy do D. No i zegar. Zegar mówiłem wcześniej w przypadku przerzutnika JK, jak działa. No i ok, mamy tutaj wszystko stworzone. No to sprawdźmy, czy działa. Jak wprowadzimy jedynkę, to na wyjściu będzie 1. Jak damy 0, to na wyjściu będzie 0. Tylko ona nie wchodzi od razu, tylko po prostu wchodzi w momencie, jak zegar przechodzi z jedynki na 0. Sprawdźmy jeszcze raz. No, widzimy różnicę. Akurat tutaj w D nie jest tak jak w JK, że przechodzi z 1 na 0, tylko z 0 na 1, na 1, ten zegar. Dobra, no sprawdźmy, czy na pewno i o co chodzi w tych zboczach. Albo o tym już powiem w odcinku następnym. Dzięki za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.